Wspomniałeś, że potrafisz rozgrywać trochę partię meczową z mediami. I chciałam się ciebie dopytać, bo teraz po wygranej Eurowizji Junior Viki Gabor, ona ma kilkanaście lat, dopiero wkracza tutaj w ten showbiznes polski. Jakie byś miał dla niej rady, gdybyś ty miał te kilkanaście lat, żeby ktoś ci je udzielił? Jak właśnie powinna tutaj gdzieś pogrywać z mediami?
Na pewno wchodzisz na imprezę, wchodzisz na salony, nazwijmy to, dajesz tam wywiady, jesteś okej pod publiką, ale wracasz do siebie do domu i bądź po prostu sobą, ucz się, kończ szkołę, słuchaj się rodziców, którzy na pewno tobie dobrze życzą i po prostu nie zatrać się w tym showbiznesie, bo to jest bardzo płytkie. To może bawić na kilka lat, to może być fajne być okej, w wieku kilkunastu lat tak na świeczniku, to może na pewno zepsuć, ale myślę, że to jest absolutnie ważne, żeby rodzina takim dzieckiem, no dziewczyną zaopiekowała się, wytłumaczyła właśnie, że pamiętaj, za 5, za 10 lat już możesz nie być gwiazdą, ale życie jest przed tobą, więc skończ szkołę, coś osiągnij.